Nam w żadnym stopniu nie powinien zagrozić. Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z Teardown i dzisiaj, słuchajcie, budujemy tratwę, żeby przetrwać przed rekinem i żeby pomieścić naszego przyjaciela Grzesia na tratwie, bo na obecną chwilę nie jest zbyt dobrze. Także zaczynamy, wypełniamy całkowicie środek tratwy. Mamy 2 minuty, bo rekin nadchodzi. Okej, zostawcie oczywiście też suba i lajka. Teraz to musi utrzymać Grzesia. Grzesiu, zobaczcie, stoi bez problemu. Stawiamy oczywiście na tratwie jakieś krzesła. Grzesiu, siadaj, bo wydajesz za dużo dźwięków. Załóżmy, że siedzi. Nie no, to krzesło siedzi na Grzesiu, nie? Okej, mamy, załóżmy, że bazę zrobioną przeciwrekinową. Grzesiu będzie sobie siedzieć w tamtym miejscu, a my spróbujmy przetrwać, używając najsłabszej broni. Spadłem! Spadłem! Co? Nie, nie żyjemy! Budowałem to więcej niż 2 minuty, a zniszczyłeś to w 3 sekundy. Okej, teraz jesteśmy nieco bardziej przygotowani. Zobaczcie, mamy wielką tratwę. Gdzieś tutaj jest rekin na tym oceanie, a my musimy znaleźć jakąś wyspę i po prostu przetrwać. Grzesiu jest razem z nami. Ta tratwa, jak sami widzicie, ma silnik. O! Tam jest wyspa! Dobra, jesteśmy bezpieczni, tylko czemu tu kierownica jakoś tak dziwnie działa? Powinniśmy już ją To nie była wyspa tylko! To nie była wyspa! Szybko! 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 Zobaczcie, utknął! Utknął ten rekin, jesteśmy bezpieczni! Szybko, cofaj, cofaj, Skrimi, cofaj! Cofaj! Nie! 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 Co? Zjadł nas. Nie no, ten rekin strzeże tamtej wyspy, ale my sobie poradzimy. Mamy nową broń, mamy Ice Guna, który ponoć bardzo dobrze zamraża rzeczy. Zamroziłem tratwę sobie, nie wiem czy teraz... Okej, ruszyliśmy, dobrze. I zobaczcie, musimy zaprowadzić go w pułapkę, czyli uciekamy. Nasza tratwa jest szybsza od tego rekina na szczęście. I teraz zatrzymujemy się, uwaga, zatrzymujemy się. Zamrażamy rekina! To działa, to działa! Wow, wow, i teraz uciekamy, uciekamy, szybko, szybko, szybko! On się odmroził już! Nie no, on jest serio silny. Mam pomysł, wejdźmy tu na górę, tylko nie wiem jak. Okej, wejdę na górę na szczęście. Zamrażamy rekina! Tym razem się go postaram zamrozić, tak! Wow! Co się stało? Co się stało? Co?
Co się stało? Jakiś drugi tryb użyłem. Szybko do wyspy muszę dopłynąć. Płyń! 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 Nie! Dobra, jesteśmy bezpieczni, jesteśmy bezpieczni. Musimy go jakoś pokonać mimo wszystko. Płynie, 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 płynie. Niszczymy go! Okej, zamrażamy go wszędzie. Co? Co? Ała, ała! Żyję, żyję, na szczęście żyjemy. I teraz, mając broń, musimy go ujeżdżać. Nie żyjemy. Mamy tym razem wyspę, a nie tratwę. I jest tu jakiś dziwny gość. Dzień dobry.
No dzień dobry.
To twoja wyspa, czy co? Zobaczmy, co on tutaj ma. Normalnie łóżko tu ma wszystko, jakąś skrzynię skarbów, która jest Among Us tam był. Mamy hamak, no co może się złego stać w tak przepięknym miejscu? Co? Rekin! Rekin! Przebija się! O! Nie! Nie! Dobra, to było dla żartów. Teraz poważnie musimy się tutaj obronić. Panie właścicielu, skorzystamy z tej wyspy. Na pewno nie zostanie zniszczona, na pewno. Czy to jest coś wybuchowego? <laughs> Skrimi rzuca wybuchowymi rzeczami, kiedy mogą mu zrobić i właścicielowi To nie wybucha! O! <laughs> Jednak wybucha. Teraz ja jestem właścicielem tej wyspy. Czekajcie, czyli mamy materiały wybuchowe, czyli tak naprawdę możemy co, jak ja mocno rzucam? A czemu to nie działa? Co? Widzowie, znowu zjadł wyspę całą. Musimy się nieco lepiej przygotować. Do 3 razy sztuka oczywiście. Weźmy te bomby, zabierzmy je na górę, tak delikatnie oczywiście, żeby nie wybuchły. Okej, w sumie całą skrzynię mogę tam wrzucić. A, to było niebezpieczne. Okej, mamy całą skrzynię i teraz, będąc tu na górze, teraz zacznie się zabawa. Dostał! Czemu on żyje? Tak nie może być! Tak nie może być! Nie, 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 nie! Dostał, zobaczcie! Mimo tego, że nie żyjemy, to rekin też zginął. I właściciel też zginął. Ale wpadłem na pomysł, że przecież my też możemy sami stworzyć tratwę. W miarę normalną tratwę, ale solidną, z lekkim uzbrojeniem. Jak na razie to wygląda jak ring, ale zaufajcie mi, to jest tratwa. Odczepmy ją. Tylko <laughs> się topi. Teraz nie powinna się topić, nie topi się. Dajemy naszego przyjaciela, zobacz, Grzesiu, tu jest idealnie, tu jesteśmy w 100% bezpieczni. I rekin, który płynie na nas, nam w żadnym stopniu nie powinien zagrozić.
Osić! Wywalił ją! Tego nie przewidziałem! Tego nie Co? Mogę uciekać! Mogę uciekać! Tratwa! Go trzyma. Musimy zrobić stabilniejszą tratwę. Użyjmy tej małej wyspy do stabilizacji naszej niezniszczalnej tratwy. Zakotwiczymy ją tutaj po prostu. Grzesiu, teraz będzie serio bezpiecznie. Zaufaj swojemu przyjacielowi. Weź najlepiej strzelbę tylko. Jakby coś miało się stać. Deski się utrzymają. Deski się nie utrzymają! Deski! Nie, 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 nie! O! Kraty nas bronią! Kraty nas bronią jeszcze! Będzie dobrze, będzie dobrze! To jest przerażające! Muszę się dostać za tego rekina, jakoś się wspiąć na niego, tylko on niszczy wszystkie deski, które zrespię. I strzelić mu w tył ciała! No nie można! <laughs> Nie, nie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Żyjemy, żyjemy, mogę wrócić na tratwę i tym sposobem jesteśmy tym razem na wyspie, mamy własny domek i mamy tam własnego rekina, który właśnie do nas zmierza. I jedynym sposobem, żeby uciec z tej wyspy, to po prostu łódź. Ale czekajcie, czy ten rekin się przebija? On się przebija przez wyspy! <laughs> Co? Co? Uciekamy stąd! Widzowie, zdecydowanie musimy zmienić wyspę na jakąś nieco bardziej oddaloną, żeby od niego uciec. Albo jakąś mega wysoką. Tam była jakaś wielka epicka. Zobaczcie, latarnia nawet na niej jest. Rekin nas nadal goni. Okej, już prawie jesteśmy. On jest zaraz za nami. Dobra, szybko, szybko, Skrimi, szybko. Parkujemy. Troszkę rozwaliłem łódź, ale nieważne. Uciekamy jakoś na górę. Na górę tu trzeba uciec. Wbijamy się na górę. On rozwala tą wyspę. Co to Grzesiu robi? Co się dzieje? Przepraszam bardzo. <laughs> Co to jest za rekin? On po wyspie chodzi. <laughs> Stary, jesteś rekinem, powinieneś pływać w wodzie. Dziękuję. Nie no, jesteśmy, Grzesiu, w niebezpieczeństwie. Coś trzeba z tym zrobić. O, co? Co? Nie, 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 nie. A... Przepraszam, Grzesiu. I zobaczcie, ten rekin nie potrafi rozwalić tego mostu, więc jesteśmy bezpieczni. Dajmy mu jeść, może się zaspokoi Grzesiem. Znaczy, chciałem naszego przyjaciela, proszę. Jedz. On nie chce go jeść nawet. Czekajcie, zniszczmy tą wieżę i zawalmy na niego calusieńką latarnię morską. Jakim cudem on to przeżył? Latarnia poleciała. Ty, stary, nie masz oczu nawet. Czekajcie, ja mogę rzucić tym rekinem? O!
Zjadł nas. Nie no, wyobraźcie sobie, że jesteśmy w wiadomościach, gadamy o rekinie, który niszczy wyspy i nauczył się chodzić po wyspach i latać czasami i nagle <laughs> pojawia się on! <laughs> Jak to wygląda? Zjadł go! I teraz chce nas zjeść. Nie no, on jest serio okropny, jeszcze Grzesia zabił! Nawet nie da się od niego w żaden sposób uciec. Stary, tu nawet wody nigdzie nie ma, co ty tu robisz? Mamy też nową moc Spidermana, nie wiem jak się przyciąga rzeczy, co prawda, ale fajnie to działa, to serio dobrze działa. Możemy dzięki temu na pewno dużo łatwiej uciekać od tego rekina, ale chcę mu pokazać, kto tu rządzi, że ludzie wygrają, technologia wygra. Nie no, on rozwalił tu wszystko już, nie? I ucząc się na błędach tego rekina normalnie nie da się pokonać. Jest on praktycznie niezniszczalny. Niszczy sobie każdą wyspę. Jak tylko chce, zobaczcie, zjada ją. Trzeba by było go najpierw Czy on umarł? Czy on umarł? Co? Co? Przecież był dźwięk, że umarł! Nie no, jeszcze raz. Teraz nie było dźwięku, że umarł, ale wcześniej był na 100%. Można się go pozbyć całkowicie. Nie no, go się nie da pozbyć. Nawet zamrażając go całkowicie, zamrażając go nawet z większą mocą, on się przez to jakoś i tak przebije. No chyba że jesteśmy Iron Manem, to jakoś da się wygrać. I już więcej nikomu nie będzie zagrażać. Także to w sumie wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Rekin został zniszczony. Jeszcze się upewnimy. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.